Cześć, to ty jesteś na trening wprowadzający?
Tak?
Cześć, Mateusz, miło mi.
Cześć, Wiktoria.
Powiedz mi, jaki jest twój cel i co byś chciała osiągnąć?
Przede wszystkim chciałabym schudnąć.
Mam dla ciebie super trening siłowy.
O! Trening siłowy? Ale ja nie chcę wyglądać jak facet.
Powiedz mi, jakie części ciała byś chciała poprawić u siebie?
No przede wszystkim pośladki.
Mam świetne ćwiczenie ze sztangą.
Ze sztangą zwariowałeś? Powtarzam, nie chcę wyglądać jak facet.
Dobra, a może masz jakieś inne partie, które chciałabyś poprawić?
Tak, takie smukłe, ładne ramiona.
To by kapsaicyną musiało być nastrzykiwane, żeby. Super, mam świetne ćwiczenie z hantlami.
Z hantlami ja nie chcę wyglądać jak facet.
Okej, a może chcesz coś innego jeszcze u siebie poprawić?
O, chciałabym taki brzuch.
Mam świetne ćwiczenie z ciężarem własnego ciała.
Ciężarem własnego ciała. No przecież mówię, ja nie chcę wyglądać jak facet.
Trening siłowy angażuje więcej mięśni, przez co spalamy więcej tłuszczu. Przez użycie dodatkowego obciążenia zmusisz pośladek do cięższej pracy, przez co stanie się jędrniejszy. Ciało to nie tylko brzuch, pośladki i uda. Nie zapominaj o górnych partiach. Trening mięśni brzucha na maszynach być może jest wygodny, ale ten, który Cię bardziej zmęczy, jest skuteczny.
Super, dzięki za trening.
Dzięki.
Super.
Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, wpadnij na trening wprowadzający, wszystko Ci wytłumaczymy.